Halo, halo, dzień dobry, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, kochani, ponownie w Heroesach 5,5. Ja sobie tutaj tylko jeszcze troszeczkę technikaliów przeklikam. No i hello, my friend, wracamy. Jesteśmy w miejscu, w którym zakończyliśmy. Oj, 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 lekka tutaj przycinka. Czy my zawalczymy z tą kolegą? Nie wiem, ale wiem, że sobie zapiszemy od razu rozgrywkę przed tym. ST. Dobra, dzień dobry, do pana możemy tutaj kogoś dokoptować. No, tylko proszę się kliknąć. Jeb, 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 jeb. No i mamy kolegę. Drogot, hello, my friend. Zapisz oczywiście, no. Dzień dobry, zachęcam wszystkich oczywiście do postawienia łapki w górę, napisania komentarza, etc. Walczymy w tej turze, no to zajebiście. Słuchajcie, no i plan. Weźmy to. 28 awańców wróciło, spoko. Słuchajcie, plan na dziś jest taki, że będzie to luźniejszy nieco odcinek. Będzie to dużo luźniejszy odcinkers, którym po prostu czyścimy sobie tę mapę już do samusieńkiego końca. No i tyle, nie? Więc będziemy mogli sobie troszeczkę pogadać, może też on nie będzie aż tak długi jak zazwyczaj, gdzieś tam pół godziny i tak dalej, może będzie to nieco krótszy odcinek. Właśnie po to, żebyśmy sobie na spokojnie, na luzaczku tutaj tę mapę wyczyścili i żeby już był po prostu spokój z tym scenariuszem, a Graal dostał wszystko, czego potrzebuje od nas. Nie dawaj te kopalnie złota, jeszcze spoko. Przy okazji musimy pozgarniać Agraelem totalnie wszystkie magildy, jakie są, bo będą nam bardzo przydatne. Ale zanim to jeszcze przyda się nam wbić troszeczkę leveli. Mam nadzieję, że takowe uda nam się wbić w gruncie rzeczy, nie? Bo który mamy w tym momencie poziom? Tak, okej, spoko. Który mamy w tym momencie poziom, co? 24, okej. My dostaliśmy takie rzeczy dobre. Orb of Fire, okej, a to się da gdzieś chyba zamienić za coś, nie? W sensie, coś tym się chyba da zrobić. O właśnie, do fontanny Fountain of no właśnie, do fontanny się to da wrzucić, nie? Także zróbmy to i rozbudowujmy tę McGildę od razu. Co to jest plan na dziś? I mam nadzieję, że to się uda nam zrobić. A, tu już mamy fulla, no dobra, spoko. I mam nadzieję, że to się nam uda zrobić. A kiedy już się nam to uda zrobić, słuchajcie, to będziemy mogli sobie już na luzaczku totalnym rozwalić tego gnoja w tym zamku i zakończyć sobie tę misję, nie? I przejść do kolejnej. Także ten odcinek jest taki dość luźny, do pozbierania statystyk, etc., więc no na spokojnie, na luzaczku, nigdzie się nam dzisiaj nie spieszy, nie? No i sobie też troszeczkę zapewne powalczymy. No i tyle, no i opowiadajcie co u was. Mamy sobotę. Ja wróciłem z zakupów, słuchajcie, nienawidzę, kurwa, zakupów, nienawidzę zakupów, nie? Po prostu wydawanie takiej kupy siana na rzeczy totalnie niepotrzebne, ale nieważne, zostawcie dotację, to będzie na pewno wtedy lżej z tym wszystkim. <laughs> Możecie też wesprzeć kanał, więc też jakby macie opcji dużo, zachęcam, no bardzo serdecznie. No, skoro już tutaj product placement zrobiłem, słuchajcie, ja w ogóle mam od <clears throat> jakiegoś tygodnia, o Boże, jakiego tygodnia, jakichś 2, 3 tygodni, jeden temat z wami do podjęcia.
A cały czas go nie podejmuję. Temat jest bardzo prosty, słuchajcie. <clears throat> Mianowicie, chciałem był z inicjatywą. Temat jest bardzo prosty, mianowicie... Oj, to nie zadziała. Dobra, to ci postawię przy ryju po prostu i będzie spokój z tobą, nie? Mianowicie McDonald's, nie? Taka duża sieć fast foodów. I oni mają coś takiego jak kanapka drwala. Na pewno kojarzycie, bo jest to bardzo popularne w naszych rejonach Europy. Ściślej w naszym kraju, nie? No, tak czy srak, ja byłem olbrzymim, naprawdę olbrzymim fanem tejże kanapki. Jednakże, słuchajcie, pięknie się przespało, nie? Jednakże w tym roku, słuchajcie, moim zdaniem ta kanapka to jest totalny, totalny niewypał. Po prostu jest totalny niewypał. Totalnie mi nie smakuje. Nie dość, że jest mniejsza porcja, to jeszcze smak, wiadomo, że to zawsze był typowy zatuszacz za duże pieniądze w fast foodzie. Generalnie jest pojebane, ale mniejsza o to. Ten totalny zatuszacz miał przynajmniej w sobie jakąś taką, wiecie, dla mnie sznytkę czegoś, nie? Po prostu wchodziło mi to. Aktualnie byłem bardzo napalony, bo co roku właśnie ten drwal i tak dalej, to jest taki smak, który gdzieś tam powraca. No jest raczej nietuzinkowy w skali właśnie fast foodowej, więc z tego też powodu no czekałem mocno na niego. Kiedy już przyszedł, to okazało się, że dla mnie jest bardzo chujowy, tak szczerze mówiąc. Już wolę sobie zjeść jakąś inną klasyczną kanapkę, jeśli już muszę jeść w McDonaldzie, niż właśnie tego drwala. A niestety nie mogę zjeść, bo kurwa wszędzie jest drwal i nie da się nic innego zjeść w tym McDonaldzie poza jebanym drwalem. Więc hejtuję bardzo mocno, dajcie znać, jeśli w ogóle jadacie takie rzeczy, to jakie macie podejście do tego, bo no <clears throat> ja lubię, przyznam wam szczerze, no kto nie lubi, z rzadka faktycznie tam skoczyć i sobie coś oszamać, no ale tak jak mówię, jestem bardzo zawiedziony i właśnie to jest ciekawe, bo bardzo dużo ludzi mega się tym jara, nie? Uważa, że tak, to jest to przepyszne, zajebiste i w ogóle wow, super, świetne. No a dla mnie aktualnie jest to po prostu średnie i wolę spożytkować te pieniądze na inne rzeczy w takich fast foodach, jak już muszę jeść. Więc no jestem bardzo ciekaw opinii. I to jest coś, co chciałem się wam wyżalić już dawno, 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 dawno temu. Więc cieszę się, że wreszcie mogłem się wam z tego wyżalić i to z siebie po prostu kurwa wyżygać, nie? Więc ja się cieszę, mam nadzieję, że wy również. Dobra, tutaj jest pełno gówno, przycinki. Mam nadzieję, że już niedługo ich nie będzie z prostego powodu, no. Będę robił ten format, ty, tam się da wjechać, ej, jedźmy tam. Będę robił ten format dysku, więc mam nadzieję, że już wtedy będzie wszystko tutaj ok. Może sobie dorzucimy smoki na ostatnią walkę, co? Co wy na to? Nie wiem, czy jest taki sens w ogóle, ale spoko. Dobra, dajmy sobie Magild piąteczkę. I tutaj też dajmy sobie Magild piąteczkę. No i zobaczmy od razu, co w tych Magildach jest. Tam portal by się przydał, wskrzeszenie, szkoda, że tego nie mamy. Hipnoza jest teraz, okej. Tutaj ściana ognia, okej. To To mi się generalnie niezbyt przyda. No ale mamy tam portal, spoko. W drugim zamku. No też nic się z tego nie przyda. No, mamy tą portal, spoko. Tą portal się jak najbardziej przyda. Więc bierzmy to sobie. No was oczywiście naklepiemy na ryj. Chodźmy tam, bo tam może być jakiś easter egg fajny, nie? Albo mi się wydaje, albo może tam być faktycznie jakiś easter egg. Więc z chęcią bym go sobie, słuchajcie, sprawdził. Bo jestem ciekaw, co tam się może kryć. Choć może tam się nawet nic nie kryć, nie? Więc zobaczymy. Dawaj, ścigaj. Nie jest sprzedawca artefaktów, ej! To spoko. Może nawet warto było tutaj podejść faktycznie. Może tutaj będzie coś ciekawego u tego sprzedawcy artefaktów. Pokaż pan, co tutaj masz. Ła, to tak. Co to jest? Spoko. Spoko. Co to jest? Gówniane. W sensie nie dla nas. Kurwa, pojebane. Nie wiem, czy mamy coś w ogóle na łeb, ale kupmy wszystko, chuj! <laughs> Ustawmy sobie teraz wszystko tak, jak powinno być. To jest fajne. To mi będzie dawało więcej z zestawów, nie? Dokładnie tak. A jeszcze coś mieliśmy z zestawu. Chyba dokładnie to mieliśmy z zestawu. I teraz, otóż to, pięknie to zaczyna wyglądać. <clears throat> 7 defensa. No, powiedzmy, że jednak nie musiałem tego brać. Tu mamy, o właśnie, coś takiego. Weźmy sobie to. Siła czaru plus 1, spoko. No okej, dobra. No to powiedzmy, że artefakty całkiem niezłe. To może się przydać na walkę, ale w sumie to niepotrzebnie to kupowałem. Dobra, srał to pies już. Słuchajcie, teraz tak. Rozgarnijmy się w tym, gdzie warto pojechać. Co? Warto pojechać na pewno do naszego zamku standardowego, więc tam może w tym momencie skoczymy, przechodząc jeszcze przez ten zamek, żeby się nauczyć czarów wszystkich, nie? To jest dobry pomysł. I wybaczcie, jeśli mogę mieć zatkany nos, ale no dalej mam katar i boli mnie gardło, więc no sorry. Zgarnijmy sobie trochę tej armii. Choć jeszcze zanim bym to zrobił, to tak szczerze, chyba bym jeszcze ich porobił, nie? O Jezu, to jest w ogóle tyle jeszcze rzeczy dobrych. Dobra, chodźmy najpierw po armię. Wbijmy jeszcze level, nie wiem, 22, czy który my tam mamy teraz, 21, tak? <clears throat> 24, wbijmy 25 poziom. Podejdziemy sobie potem do Żyd Drzewka, co? I z tego Żyd Drzewka zgarniemy sobie jeszcze 26 poziom i wydaje mi się, że będzie można wtedy już chyba kończyć. Ale mogę się mylić oczywiście. Co tutaj jest jeszcze? Oj, tu jest jeszcze dużo rzeczy. Dobra, to z tym Żyd Drzewkiem to my poczekajmy. Jezu, ile tu jest czyszczenia na tej mapie jeszcze, nie? Plus te jednostki się tutaj cały czas spawnią i to jest coś, co mnie triggeruje strasznie, bo ja nie mogę przejść obojętnie obok takiej ilości jednostek. Więc słuchajcie, to jest darmowa skrzynka, nie? Co dwa kroki tak naprawdę, więc warto chyba w to inwestować, tak mi się wydaje, nie? To już mi się nie przyda, to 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 mi się nie przyda. Dobra, jebał to pies w takim razie, więcej nie potrzebujemy budować. Dawaj to, jak najbardziej. Spoko git. Nawet tego tam portalu nie chcę używać. Czy my teraz... Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Strasznie źle się czuję, okej. Town target, spoko. Management, sorry.
Okej, zajebiście. Właśnie mamy kurwa porobioną całą grę. Ile mamy many? 160, nie tak dużo. Ten talent magiczny u nas mógłby robić nieco więcej, przyznam szczerze. No ale okej. Tam portal do którego miasta zadziała? Kurwa, do tego. Aaaa! Debilu jebany, no dobra, spoko. Manę sobie odnowisz chociaż, nie? Kurwa, co za dzban ze mnie jest, ja pierdolę. <clears throat> No dobra, trudno. Wracaj w takim razie tutaj, kolego. I nie próbuj, nie próbujmy drugi raz tego robić. Spoko, okej, luzik. Idziemy dalej po prostu, nie? Idziemy przed siebie, niech tak będzie. Was naklepiemy na ryj. Spoko, ścigaj, jak najbardziej, okej. Was naklepiemy na ryj. Jak najbardziej. Dawaj do zamku. I no, idealnie jutro powinny być wszystkie karawanki, jak sobie teraz ściągniemy, a ściągniemy. Także będzie git, chyba że poczekamy jeszcze sobie tę jedną turkę, żeby nam więcej diabłów przyjechało, co? Dawaj jeszcze chłopów. Będzie dodatkowy hajs, co? Poczekamy jeszcze jedną turę, zaczekajmy jeszcze jedną turkę. Zgarniemy sobie kolejne diabły do armii. To będzie generalnie w pytkę. Stań sobie tutaj w gruncie rzeczy, spoko. Zaczekaj jeden dzień. Zgarniemy sobie diabły kolejne do armii. Będziemy mieć ich już, no, kilka. To chyba były 3 teraz wyrekrutowane, więc będą jeszcze kolejne, co też jest fajne. 4 będziemy mieć. Z tym jednym to będzie piątka. No i fajnie, dobra. Sorry. Oddajmy jeszcze jedną turę, niech sobie już przyjadą na luzaczku. No i git. W tym momencie już możemy chyba, wydaje mi się, nie wracać już nigdy po armię do Inferno. Ewentualnie sobie ją ściągnąć tutaj do nas. No ale na luzaku, nie? Dawaj ciebie, dawaj ciebie oczywiście. No i armia teraz wygląda naprawdę fantastycznie. Jeszcze dodamy jeszcze więcej tej armii. To będzie już w ogóle, wow, 90, no prawie setka sukubek, 200 piesków, fantastycznie, fantastycznie. No wygląda to bardzo, bardzo, bardzo dobrze. A tu jeszcze chłopi jadą, dobra, chłopi mnie nie obchodzą. Srał ich pies. <clears throat> Jeśli czytaliście chłopów, zostawcie łapkę w górę. Dobra. Dawaj tutaj. No i idziemy w takim razie na północ. Czyścić tam wszystko, co jest do czyszczenia. I na sam koniec oczywiście zostawimy sobie żyd drzewko, je sobie zgarniemy. I pójdziemy kończyć mapę już wtedy, w takim razie. Więc na spokojnie. Tak, ciebie na pewno. Spoko. Dalej, was na pewno. Oddajmy turkę. Ja sobie jeszcze tutaj przeklikam kamierkę, bo widzę, że już, o właśnie, już zaczyna jej odwalać. Ale tak jak mówię, słuchajcie, <clears throat> mam nadzieję, że te wszystkie utrudnienia, które mamy aktualnie przy nagrywaniu tych Heroesów 5,5 pójdą w niebyt, albo w odbyt, hehe, już niedługo, kiedy tylko uda mi się dokonać już tego formatu komputera. Smarknę se jak coś.
To musi być dla was wyjątkowo obrzydliwe. No ale skoro jesteście na tym kanale, to jesteście przyzwyczajeni do wyjątkowo obrzydliwych rzeczy, które są cały czas w prawym górnym rogu tego materiału, więc w gruncie rzeczy mniejsza o większość, nie? Oj, ale chyba niedługo sobie zakończymy ten materiał, najwyżej dogram sobie to już wszystko po prostu później, bo już czuję, że mnie zaczyna gardło znowu boleć, słuchajcie. A to nie jest generalnie dobra rzecz. Herbatki dzisiaj nie, a może to jest ten minus. Może ja powinienem mieć herbatkę z miodem dzisiaj, co? To byłoby lepiej. Nimfa, dobra, spoko. Dawaj tutaj. Kupujemy wszystko? A. Nie mogę wszystkiego kupić. Nie, no mogę, to nie wiem, o co tam chodziło, ale spoko. Dawaj tutaj. Jak najbardziej ty w ryj. Fantastycznie. Czy tutaj byliśmy? Przyswojone, spoko, ty w ryj. Super. No oczyścimy całą mapę z tych elfów jebanych, nie? Żeby się tutaj nam nie panoszyły po naszej krainie, no bo to już jest nasza kraina. No słuchajcie, przejęliśmy ten obszar w sposób może niekoniecznie pokojowy, ale przejęliśmy, tak? I to się liczy. Jakby to zwycięzcy... A, fantastycznie, dawaj to. Jakby zwycięzcy się nie sądzi, nie? To zwycięzca sądzi, więc możemy robić sobie tutaj co chcemy. Nikt nam nic złego nie zrobi, nie? No takie jest niestety prawo wojny, no słuchajcie, no możemy się z tym zgadzać albo nie, no ale takie są kurde felek fakty. Dobra, tu są te drzewce, to jebał je pies tak samo. Marbas, mam nadzieję, że ty tam wytrzymasz w razie W, jakbyś miał faktycznie zacząć tam walczyć, to mam nadzieję, że ci się to uda jakoś przestać. Właśnie, musieliśmy jeszcze tutaj podejść sobie do tego zamku, więc idealnie akurat wszystkie te gówna po drodze sobie pozbijamy. No i widzicie, tych gówien tutaj trochę jest. Trochę takiego pierdzielenia się z tym, ale tu jest co chwilę, patrzcie, 500 expa, 500 expa. Także powoli, małymi kroczkami do przodu idziemy. A przy okazji, no jesteśmy w stanie, kurde, levelować, nie? No i czyścimy sobie mapkę, co też jest dla mnie sympatyczne dość, muszę przyznać. Dobra, dawaj, nymfę. No, kolejny tydzień, znowu się coś zrespiło, jakieś gówno. Spoko, niech się respią te gówna, mnie to nie boli. To nawet pasuje, nie? Dobra, dawaj tutaj, zobaczymy, czy się czegoś jeszcze nauczysz. No, zaklęcie przyswojone, to też jest bardzo w pytkę. Coś tu jeszcze możemy wybudować w gruncie rzeczy, nie? Tutaj też nic nie możemy więcej zrobić, okej. Jego najlepszą istotą jest kurwa drzewiec. Niedojebany, więc też spoko. Dobra, tam już nie będę aż tak drogi nadganiał. Nie ma to sensu. O, tutaj jeszcze mam troszeczkę, no właśnie, tu mam trochę expa z tych kopalni, nie? Które są generalnie nieodblokowane przez nas. No, więc tutaj warto się wybrać, zdecydowanie.
Tak, wcześniej olaliśmy ten temat, bo nas tutaj ten Gilraen napastował, nie? Więc trzeba było się nim zająć, no ale teraz możemy już to na spokojnie porobić, nie? Potwory i spółka, spoko. Ale takie walki to mi to nic nie dadzą, słuchajcie. Ja potrzebuję dużo, dużo większego expa, nie? Kurde, jak się to wszystko świeci, tego się nie da wyłączyć. Naprawdę ta klawiszologia jest tak spierdolona w tej Heroesach 5,5, że to jest po prostu masakra, nie? Czy ja tam mam wejście od razu do środka? Mam, dobra, no to chodźmy tam od razu. A później się tutaj przejdziemy przez resztą tego gówna. A niebieski klucznik do czego nam jest potrzebny? To jest dobre pytanie. A tu są anioły w ogóle na wejściu. Aha, to może być fajna bitka. No, to będzie bardzo fajna bitka. Dobra, was rozwalamy. No, na luzaczku. 2700, spoko, niech se będzie. Skład siarki zdobyty. No, tu się wszystko świeci, nie? To trzeba jak najbardziej to gówno całe rozjebać tutaj dookoła, bo wtedy się po prostu przestanie nam aż tyle tego świecić, nie? Dobra, oddajmy sobie turkę. Zapiszemy sobie rozgrywkę. I w sumie wpiszemy sobie kogoś na zapisy. Będzie całkiem śmieszne, kiedy to zrobię. Ale wydaje mi się, że mogę. Dobra. Estet, tobie już mówimy do widzenia, bo pana już tutaj mamy wpisanego, ale nie mamy wpisanej koleżanki Julsoner. Juldoner. Oj, Donera to bym se zjadł. Julsoner. Dzień dobry. Hello. <laughs> Sądzę, że to się może dla mnie dobrze skończyć, if you know what I mean, więc może warto takie rzeczy robić. A tu przy okazji będzie fajna bitwa, więc jak najbardziej sobie ją też zrobimy. Dobra. Tak, on ma przelot, on nie ma przelotu, on nie ma przelotu, on nie ma przelotu. Fantastycznie. W takim razie stawiajmy tutaj was i powalczymy sobie głównie bramami, słuchajcie. Bo tu jest na tyle dużo armii, że wolę użyć bramy, niż samemu z nimi walczyć. Dawaj tu jeszcze diaboła. I będzie to chyba będzie to całkiem, całkiem wpyte. Dawaj jeszcze jedną bramkę. No i podlatuj panie Aniele, Anielelelele, Anielelelele, Anielelelelelelelele. 4-7, dobra. Tam go Agrael czymś zaraz dupnie i wydaje mi się, że to będzie całkiem wpytkę. O właśnie, Agraelu. Agraelu, Agraelu. Daj mu kryształ przed ryj, co? Nie zaszkodzi chyba, nie? Spoko. 24 możesz ściągnąć. Wow, nieźle. Złej to jeszcze. No to jakbyś był mądry, to byś walnął w kryształ, nie? I byś gnoja rozbił. Ale to będzie piękny strzał, wbijaj. 24 i 6, pięknie. Pięknie, słuchajcie, pięknie. Wbijaj w niego. Czwórka, spoko, ale nie zadasz mu tyle obrażeń. Fantastycznie. Pojawia się nasza bramka. Dobij tutaj jedynkę. Spoko. Spróbuj. Piątkę zbić. Fantastycznie. No i wbijaj w niego. Tak, żeby on nie był w stanie tej, o, za wiele zrobić. Piątka pada, super. No nawet coś tam, no on ma pełną skuteczność w walce wręcz, o tym trzeba pamiętać. Ale generalnie nie boli nas to, nie? Wbijaj w niego bez kontrataku, więc już na luzaczku. Pojawia się kolejny piesek, pojawia się diabeł jeszcze, więc fantastycznie. Waituj, waituj, wbijaj. No i chyba porobiona bitwa, nie? Ej, on to serio? Aż tyle tutaj wystoi? Nieźle, no to ładuj w gnoja.
Panie diable, pan nie masz co ze sobą zrobić. A pierdolnij w to. <laughs> Lubię rozbijać te kryształy. To jest dla mnie bardzo przyjemne. No muszę przyznać, jest to dla mnie bardzo przyjemne po prostu, więc lubię sobie je rozbić czasem. Dobra, zaraz tam pójdziemy, zobaczymy, co tam się kryje jeszcze, ale zanim to, ej, w ogóle tu się da na morze wypłynąć, bo widzę, że jest tutaj sporo fantów na morzu, a nie wiem, czy się da tam wpłynąć. Ojojoj, zawalczmy to jeszcze raz. No to może być ciekawa bitwa akurat. On jest szybki, sukinsyn, nie? On jest bardzo szybki, więc na niego się trzeba będzie tutaj nastawić. W gruncie rzeczy... No właśnie, wbijaj. Także przynajmniej jednego się pozbyliśmy. Aha, ale on będzie uciążliwy dla nas, nie? Tak, on może nam mocno jebnąć. <coughs> No dobra, zwejtujmy. Zwejtuj. No właśnie, ajajajaj. Okej, ale w niego. Zobaczmy, jak działa w takim razie ten reanimator. Okej, wskrzesiliśmy 23. Czyli co, serio? My możemy teraz z magii mroku se wskrzeszać jednostki? Przecież to jest OP jakieś. To jest totalnie OP. Wow. No dobra, skoro możemy, no to możemy, nie? Defuj, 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 defuj. Defuj, defuj. Big Noja. 16, spoko. Defuj, daj mu w ryj. Spoko. No, nie chcesz bić bramy? Głupio, głupio, głupio. Bo i tak to ci nic nie da, kolego. Przynajmniej byś jeszcze coś tam zrobił, nie? Przynajmniej byś w bramkę uderzył. Jakieś straty byś na bramie zrobił. Ale i tak straciliśmy te 22 chowańce. Dobra, czyli to jest tylko na czas trwania bitwy. Tak? Czy się mylę? Bo tam było coś napisane, że permanent, nie? Ale mogę się pomylić. Dajcie znać, jeśli wiecie, proszę was bardzo, bo będzie to dla mnie bardzo cenna informacja, bo też będę wiedział, czy jest warto tego używać. No, może jeszcze w trakcie bitwy znalazłbym na to zastosowanie, ale szczerze mówiąc, wolałbym, żeby oni zostawali już na stałe, więc no dajcie znać po prostu, jeśli wiecie, to będzie mi bardzo, bardzo miło, nie? Co to jest? Bardzo dobre. Bardzo dobry artefakt, ale wolę zostać sobie przy tym smoczym secie, nie? W ogóle bardzo lubię ten smoczy set, więc jak najbardziej chciałbym przy nim zostać. Dobra, tam się nie da wypłynąć, to jest trochę lipa. Przynajmniej nie widzę tutaj, skąd bym miał tam wypłynąć. Tutaj jest jeszcze coś. Tam jest jeszcze jakieś przejście, którego my nie odkryliśmy, więc chodźmy w tym kierunku. No. Oczywiście bijąc całe te gówno dookoła. Ile mi do levelu brakuje? Pewnie dużo. Ej, nie tak dużo. W gruncie rzeczy jestem w stanie sobie zrobić jeszcze jeden level, 26. Dopiero pójść sobie do Żyd drzewka i wbić sobie tam darmowy poziom. Jesteśmy w stanie to zrobić.
Więc tym bardziej gońmy wszystkie te gówna po drodze, bo będzie to dla nas po prostu cholernie ułatwiające, nie? Dobra, no mam wszystkie kopalnie zgarnięte. Tu jest jeszcze jakieś sporo expa. Przynajmniej 2000 expa, więc fajnie. To takie 4 walki tutaj, nie? Ale by się przydało, słuchajcie, teraz mieć <coughs> tego perka z logistyki na dodatkowe punkty ruchu po każdej walce wygranej, nie? Zajebiste by to było. Teraz to by nam, kurde, to byśmy całą mapę tak przeszli. Dobra, uzyskałem klucz, fajnie. Tylko dokąd on mnie doprowadzi ten klucz, nie? Ej, nie, ta droga tutaj nie da się przejść, bo tam jest, kurde, kłoda. No. Kupa kłoda. Szkoda. No dobra, to zawalczymy z wami w takim razie. Zwalczymy z wami w takim razie i tyle. No i cofniemy się tam jeszcze na środek. No dobra, spoko, spoko, spoko. Cofniemy się tam jeszcze na środek w takim razie. I co? O, pięknie, o to chodziło, słuchajcie, o to mi chodziło. Pięknie. Dobra, co ja mogę z tego Retribution zrobić? Co? Jestem gatekeeperem chyba, nie? Tak, jestem gatekeeperem, no. Aha, bo już wziąłem ten szał bitewny. Aha, i Power of Speed. Dobra, no to w sumie już dawno to mogę wziąć. Dobra, bierz ten Retribution w takim razie. A tu są jeszcze to jest. <gasps> Mogę ich iść rozjebać. I tu jest jeszcze fort na wzgórzu. Okej. Ej, tu jest jeszcze dużo expa. Dobra, słuchajcie. Bo chciałem już kończyć, ale widzę, że tutaj jest jeszcze naprawdę trochę do roboty. Więc dajcie mi proszę znać, misie, gumisie moje, czy chcecie oglądać kolejny odcinek taki, tylko dajcie mi znać do jutra, proszę. Do jutra, czyli od razu jak to teraz oglądacie, to od razu dajcie mi znać, czy chcecie odcinek jeszcze jeden taki, czy mam sobie to wszystko poczyścić już poza nagrywkami i spotkać się z wami, kiedy będziemy bić już się z tamtym chłopem w zamku. Także ja czekam, to jest zadanie dla was, zadanie domowe do zrobienia dzisiaj. I z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie, do zobaczenia i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się, pa pa!